Hej, witajcie w tym odcinku. W tym odcinku pokażę, co jest, robię tak, co jest w mojej torebce szkolnej. Przepraszam. Informacja pierwsza to jest to, że ona wygląda tak. Więc już zaczynamy. Wyciągam z torebki. Na początku mniej potrzebne rzeczy po prostu. To są okulary moje przeciwsłoneczne, bez których nie mogę żyć. Naprawdę nie mogę bez nich żyć. Premier Zuzi. Dalej. Jak każdy w torebce szkolnej ma podręczniki, a ja mam swojego psia. Nie no, zaraz tam tutaj leżał. No weź mu wiadomo. Więc mam na razie język polski. To już może pokażę wam tą stronę i to jest słowa na czasie. Tutaj mamy. To jest jakieś pytanie. Pokażę wam w tym odcinku, mogę wam pokazać, jak piszę. Macie okazję, żeby zobaczyć, jak ja piszę. To na przykład może zobaczyć to. A dalej takie... Co? Tak. A dalej jest takie. Za chwilę wracam. Mama, a skąd?
No to już jestem, przepraszam za to, musiałam tylko wam coś powiedzieć. Musiałam na chwilkę pokazać po prostu. Tutaj jakie piszę tutaj. Wiecie? To tak piszę, więc to jest do języka polskiego dla gimnazjum. To jest napisane, że to dla gimnazjum, ale to jest tylko. Dalej mam do historii podręcznik do gimnazjum, też jest napisane gimnazjum. I takie to jest, taki podręcznik tutaj. Mogę wam przeczytać, mogę wam przeczytać połowę. Mm. Islam, religia mete- meteostyczna. Dla wyznawców głoszonej przez Metea religii Ismana świętą księgą jest Koran, który zawiera zasady postępowania człowieka wobec Boga i drugiego człowieka. Wszelkie przejawy życia człowieka mają być, jak głosi Koran. Uwarunkowanie Boga. I, i takich książek jest tyle w historii, a to jest moja. W następnym roku będę miała taką oto, to z dwójeczką. I wygląda tak, bo jestem w pierwszej gimnazjum. Więc takie coś. Dalej mam fizykę. To jest również pierwsza gimnazjum, jak widzicie, pierwsza. Podręcznik do gimnazjum, jak tu jest napisane i jak widzicie. Jest taka książeczka. To jest fizyka i ona ma taki dziwny obrazek z jakimś facetkiem. Nogi facet. I to jest fizyka. Dalej, to też są na tyle książki. Dalej to jak każdy ma zeszyt, to ja mam bardzo głupie zeszyty, ponieważ nie mogłam żadnych znaleźć. Były tylko drogie po jakieś sześćdziesiąt złotych, można nawet powiedzieć. I tak, pierwszy jest bardzo dla dzieci. I mogę się tylko pokazać przed wami, przed moją kamerą, ponieważ mm, on jest strasznie dziecięcy, a ja idę do pierwszej gimnazjum. Na pewno moje koleżanki, które przyjeżdżają z innych krajów, nie będą miały takich zeszytów, a ja jak przyjeżdżam, jestem w tej sekundzie na mojej duszy, czyli Wielkiej Brytanii. I Ogólnie to się urodziłam w Anglii, a ogólnie to mieszkam w Wielkiej Brytanii i niedługo jadę do Polski, żeby czytam. Bo już jestem Polką. Dlatego tak dobrze gadam po polsku. Więc to jest takie rzeczy z różnymi dziewczynkami, księżniczkami, jakimś księciem tutaj. I on ma takie linie, zaraz wam pokażę wszystko. Trzy linie jest i drugi mam najbrzydszy na świecie. Z jakąś dziewczynką na koniu, z tyłu jest również ten. I te dwa zeszyty mają szesnaście kartek i kosztowały złoty pięćdziesiąt. Po szesnaście kartek i złoty pięćdziesiąt. I dalej jest taki mniej dla mnie, bo ja lubię całkiem to. Polubiłam to, bo moja siostra młodsza i mój brat się oczywiście to lubią. Monster High, juuu, polecam. Yy, polubiłam to, ponieważ to moja siostra polubiła młodsza. Ingunia, polecam. Pozdrawiam. I ona właśnie jest za wami. Mm. Już ona trzyma kamerę. <laughs> Ej, nie zasłaniaj. Nie no, żarty, zasłania. Dziękuję, Linka, że się nie odzywasz. Ja ją tak lubię, bo ona się nie odzywa, kiedy nagrywam. Więc to są takie trzy zeszyciki na razie. W następnym odcinku nie mówię, że to koniec, tylko po prostu w następnym odcinku najwyżej pokażę więcej takich zeszytów, albo po prostu pokażę... A w następnym odcinku będzie chyba moja pływacka torba, więc dalej. Piórnik. Nie, to jest piórnik po mojej młodszej siostrze, jak mówię, Hankola. Nie mogłam znaleźć, bo jak mówiłam, wszystkie po sześćdziesiąt złotych. Nie opłacało mi się kupywać w ogóle, dlatego ja wybrałam sobie już stary. I mam jakąś taką gumeczkę z tamtego roku czarną już całą, malowaną. Dalej mam cienkopis, bo ja piszę cienkopisem. Mam ołówek natemperowany właśnie. Już mam natemperowany ołówek. Zakreślacze trzy. Jeden w flamastrze, drugi w kredce, dwa w kredce, jeden w flamastrze. I mam pędzelek do malowania. Taki fajny, który bardzo lubię, bo lubię bardzo go. Jest bardzo wygodny i go po prostu lubię. Więc dalej. Już mówiłam o moich okularkach, ja sobie mówiłam. Dalej mam... A jak nie mówiłam, bo sobie zapomniałam, to są takie fajne okularki.
I mam krem, nie śmiejcie się, krem ochronny Bebiko, bo chodzę na basen i zawsze mam po basenie taką skórę, której nienawidzę, taką jakby pomarszczoną całą, jakbym miała zmarszczki, których nie mam, nie mam zamiaru mieć i po prostu mam takie, tutaj takie, tak wygląda, mam tutaj takie rysy, potem jak wezmę ten krem, to potem mi tak znika, jak, jak zdążę wysuszyć włosy, to już tego nie mam. Więc dalej mam szczotkę. To ona jest kupiona w Rossmannie, ona jest taka, już wam mówiłam. Kupiona w Rossmannie w Grecji, już wam robiłam kiedyś taki haul, chyba. To na jednym koncie, nie, nie, na innym kanale, nie pamiętam. W każdym razie to jest taka szczotka. I polecam ją, bo ona bardzo dobrze rozczesuje. Ja mam bardzo grube włosy, ale ona bardzo dobrze rozczesuje, więc polecam ją. Pa! Jeżeli się podobało, łapki w górę, a jeżeli nie, to łapki w dół. Piszcie komentarze i subskrybujcie mnie. Wyłączaj to, Inga. Wyłącz Ingo. Ingo!